Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja.
Okej, to jak mufa, to jak pompa wyjechała, tak musi wjechać. Trochę trzeba się z tym szarpnąć, bo waży to, nie wiem, tam około, około, około pięciu dych pewnie. Lekkie to całkiem nie jest. Na to też trzeba uważać. No dobra. No. Elegancko. Teraz tutaj złapię tą szetrą, tak jak było poprzednio, żeby można było ją. Pasa chyba powinno starczyć. Skoro nie jest prąd, no to dlaczego miałoby brakować? Okej. Już. Pompa została ładnie podczepiona. Nie za dużo, ale tutaj troszkę. Lepiej, żeby się nie mazało. Tutaj od środka wygląda to w ten sposób. Właśnie tutaj jest o ten o-ring, o którym mówiłem, że on tutaj jest. I troszkę wystaje i pewnie by uszczelniał, ale tak jak też mówiłem, że, że wolałbym, żebym, żeby mieć pewność. Natomiast ciekawe jest tutaj, bo e, zobaczcie, tutaj są śruby i te otwory są na, na wylot. Bez żadnego uszczelnienia, bo tu już uszczelnienia nie ma. I o, o ile powiedzmy ta górna, no to, to ja rozumiem, że tu nie, niewiele może tam z niej polecieć. No ale z tej dolnej to już jest trochę dziwna sytuacja. Dlatego tą śrubę po prostu zakręcę też na masę Dirko, żeby ona się tutaj uszczelniła, bo obawiam się, że też mogła tutaj wcześniej lecieć. Dlatego, że tutaj jest o-ring, jak tutaj jest tylko na gwincie. A wiadomo, że gwint sam w sobie nie, nie jest w stanie uszczelnić się ze śrubą. Także tutaj założę to też na, na masę Dirko. Tutaj pamiętacie zapewne ten błąd, jaki zrobiłem przy... O, właśnie taki błąd zrobiłem. Dokładnie taki sam. <laughs> Nauka, nauka poszła w las, niestety. No nic, nic się tu nie stało. Ciężar nie jest duży, ale, ale mogło się stać. Chyba trzeba będzie odwrotnie może.
No teraz pokażę to od drugiej strony, żebyście widzieli, jak bardzo jest tu ciasno. O, tam już jest, jest nieźle. Muszę znowu jeszcze troszkę popuścić. Jeszcze chyba jeden ząbek i to będzie już ostatni. Tak mi się coś wydaje. Tak jest, już, już gwint łapie. W tej chwili już jest tak, że, że co, że mogę pas popuścić. Ok. I pompa jest założona, co mnie cieszy niezmiernie, bo to taki dosyć, dosyć trudny element dla jednej osoby, żeby to założyć. Teraz ja tylko domocuję. Trzeba przykręcić wszystkie węże. No, jakieś powiedzmy dobrą godzinę i powinien Hytrack być gotowy do odpalenia.
Zespół pomp mamy już zainstalowany w Hytracku. Wygląda to w ten sposób. O, tu jest mnóstwo tych, tych węży. Jest ta ramka, dwa filtry. Tak nawet dosyć skomplikowany cały ten układ. Ale to już mniejsza o to. Chciałem Wam jeszcze pokazać sterowanie, które zrobiłem trochę według własnego patentu. No niestety nie mam nagrania z tego, jak było przedtem. Ta zmiana była zrobiona w Hytracku już dwa lata temu, kiedy był po raz pierwszy u mnie. Chodzi o to, że tutaj jak są te dźwignie właśnie do sterowania, które widzicie w tej chwili, no to one były tutaj na dole połączone na takich prętach gwintowanych, ósemkach. To wszystko było porwane, połamane i prawdopodobnie sądzę, że to właśnie przez to też tam uległy zniszczeniu te pompy, dlatego że to wszystko było tutaj z luzami. To sterowanie było takie od ściany do ściany, że tak powiem, czyli od maksymalnej jazdy do przodu do maksymalnej jazdy do tyłu, to wszystko latało, naprawdę tragedia wtedy była. No i postanowiłem to zmienić i tutaj zrobiłem w ten sposób, że zastosowałem dwa takie siłowniki powietrzne, czyli albo sprężyny powietrzne, albo amortyzatory. Różnie jest to nazywane, ale, ale w, też w wielu aplikacjach to się sprawdza i dzięki temu, że są tutaj dwa te siłowniki, to one wyznaczają taki punkt zerowy dla dźwigni. Ona zawsze stoi w tym samym miejscu, dlatego że tak są dobrane ich długości i opory, że One po prostu w, ty, w tym momencie, jak w tej chwili, w takim momencie spoczynkowym, są na pełnej długości. Są całkowicie wysunięte. I teraz w momencie, kiedy ja ruszam dźwignią albo do przodu, tak jak w tej chwili, no to minimalnie widać, ten siłownik pracuje raptem tutaj na e, centymetrze. A jeżeli do tyłu, no to pracuje tamten drugi siłownik znowu. Też na bardzo podobnej długości. Dalej za pomocą tej dźwigni, takiego drążka właściwie, który też zrobiłem według własnego patentu, przekazywany jest ten ruch tam na taki element, który zmienia kierunek ruchu. Teraz pokażę, jak to działa w trakcie sterowania. Natomiast tutaj jest taka śruba rzymska, dwustronna, żeby można było to cięgno odpowiednio wyregulować, żeby sobie można było ustawić właśnie ten punkt zerowy odpowiednio. I teraz pokażę Wam, jak to działa właśnie przy sterowaniu. Czyli jeżeli chcemy jechać do przodu, no to wtedy obie dźwignie oczywiście muszą iść do przodu. I tutaj to ruch jest całkiem niewielki, jak widać. Siła też, jaką przykładamy do dźwigni, to jest, nie wiem, no, z kilogram, nie więcej. No oczywiście pod obciążeniem ta siła będzie trochę większa, ale też nie jest jakoś szczególnie duża. Natomiast jak do tyłu, to znowu idzie to w tą stronę i w ten sposób pięknie to działa. W roz-, w, w rozwiązaniu fabrycznym było tak, że tutaj tamte dźwignie były sterowane linkami, były dwie linki i ciągnęła albo jedna linka, albo druga linka. Natomiast y, ja nie mam takiego dokładnego schematu, jak to było zrobione, ale chyba z tymi linkami był też pewien problem, że one po prostu się rwały i ktoś to przerobił na takie dźwignie. No było to zrobione trochę mało doskonale, ale po, po pewnych poprawkach jest w tej chwili elegancko. Także pompy założone. Pozostało mi jeszcze tutaj założyć tą chłodnicę oleju w tym miejscu. Za chwilę ją zakładam. No i Hytrack będzie gotowy do wyjechania. I wchodzę w taką fazę końcową instalacji. W tej chwili już tutaj będę przykręcał to kolanko od, od wydechu. Przykręcam je na taki smar ceramiczny. Pomimo że śruby są z nierdzewki, to jednak tutaj cienką warstwę tego smaru nałożyłem. Chodzi o to, że pomimo że śruba jest z nierdzewki, to jednak kolektor jest żeliwny i ta korozja tam mimo wszystko jednak jakaś zachodzi. Może nie, nie szczególnie mocno, <clears throat> ponieważ ten jeden element jest odporny na korozję, ale dla lepszego zabezpieczenia uważam, że jest wskazane, żeby tutaj zastosować właśnie trochę takiego smaru. Lepiej to się wszystko wkręca, elegancko wchodzi bez oporów.
Szybciej, ale jak tak jak zwykle bywa, jesteśmy w niedoczasie. Zeszło troszkę dłużej, nocka mi zastała, może dlatego, że dzień krótki. No ale kładziemy kabinkę i za chwilę będziemy odpalać. Kabinkę kładę w ten sposób. Wszystko jest gotowe, a trzeba ją położyć, dlatego że tutaj kabina jest połączona wiązką z akumulatorem. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
Tutaj są takie gniazdka samochodowe, dwa. I tutaj są dwie wtyczki. Ja całą tą instalację robiłem w zasadzie od początku, bo ona była tutaj pochrzaniona poprzednim razem. I tu zrobiłem takie oznaczenia. Wtyczka z dwiema, gniazdko z dwiema. I zapinamy. I zaraz będziemy jechać. Zacznijmy od tej dolnej, będzie chyba wygodniej.
No to cóż, odpalamy. I Hytrack ma silnik taki, że ma komorę wstępną i tutaj bez świec żarowych nie ma w ogóle opcji, żeby go zapalić, nawet przy temperaturze plus piętnaście trzeba jeszcze dogrzewać. Także trzeba około tam, nie wiem, w tej chwili jakieś osiem do dziesięciu sekund podgrzać, żeby on odpalił. No zobaczymy, jak to będzie. Odpali czy nie odpali. Zabezpieczenie zakładamy. No i cóż, próbujemy. Na razie włączam zapłon, włączam grzanie świec. Raz, dwa, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Próbujemy. Wiem dlaczego zdech. Żeby się nie zapowietrzył tylko po tym. No nic, spróbujemy jeszcze raz. No, może być problem. No to odpalamy po odpowietrzeniu silnika, bo był niestety zapowietrzony, musiałem go odpowietrzyć i próbujemy raz jeszcze.
No powiem Wam, że interesowało mnie bardzo, jak po tych dwóch latach i po pięciu, po pięciuset godzinach pracy będzie wyglądał łańcuch, a szczególnie ten wieniec zębaty na tylnej osi, ponieważ no, było to dorabiane taką metodą moją własną, na własny patent i nie byłem przekonany, czy na pewno mogę dać gwarancję na tą robotę. I widzę, że łańcuch wygląda całkiem ładnie, jest tutaj w porządku. Natomiast jest, widać też już na oko, że jest luźno i tutaj jak popatrzycie, to ma całkiem sporo luzu. No tu wprawdzie on jeszcze ma kilka centymetrów do zetknięcia, ale trzeba go będzie naciągnąć. I nawet mówiłem właścicielowi, słuchaj, gdzieś tak po pięćdziesięciu godzinach przyjedź, bo muszę zobaczyć, jak ten łańcuch się układa, czy on pasuje do tego wieńca, czy coś tam się nie dzieje złego. No ale nie, no oczywiście jak maszyna pracowała, to po co przyjeżdżać. Ale no nic się złego nie stało, tym razem akurat. Tutaj łańcuch jest pięknie, jeszcze zaraz zobaczymy tam do tego wieńca. Tylko muszę zorganizować jakieś światło, bo to nic nie widać. No ale tutaj jeśli chodzi o łańcuch, to powiem Wam, że jest, jest w porządku. Widać, że jest smar, jest czysto, jest, nie ma piachu, tak jak to było poprzednio, osłona była przykręcona właściwie. Także widać, że jest, jest ok. Tu jestem naprawdę zadowolony z tego, co zostało zrobione wtedy. I zobaczmy, jak tam wygląda ten wieniec. Mam nadzieję, że da się zobaczyć. Może tu jakoś tak ze światełkiem. Opsasa. I tu widzimy, o, widzimy zębatkę, tak jest. Widać, że ma piękne zęby, zupełnie niezużyte, tak jakby wczoraj wyjechały z fabryki. Także tutaj akurat co do tego jestem przekonany, że zostało to bardzo fajnie wykonane i jak do tej pory chodzi, to ja już nie mam teraz obaw, że, że coś jest nie tak. Zębatka została wykonana idealnie, ona tam była dospawywana. No to pięknie. Teraz tylko regulacja tego łańcucha, żeby było wszystko w porządku. Tu jest taki specjalny napinacz do niego zrobiony. Wtedy podczas tamtej naprawy też on był tutaj poprawiany, bo to było wszystko też porozchrzaniane. Ale jak widać, teraz się pięknie trzyma. Jest tak, jak być powinno. Także w porządku jak największym. Biorę się tylko za regulację napięcia tego łańcucha i zamykam budkę. I niech kolejne lata chodzi. Jestem przekonany, że tu nie ma żadnego problemu.
Tutaj jeszcze tylko pokażę, jak wygląda regulacja, bo tu są dwie, tak jest pręt, się szesnastka, taki osiem osiem, też tutaj był zastosowany lepszy. I tam są dwie nakrętki i po prostu trzeba tymi nakrętkami odpowiednio
Umocować tutaj ten napinacz, a później tam są dwie, znowu dwie śruby, które całość przyczepiają do ściany i to wtedy jest sztywno, mocno. A tylko Wam pokażę, jak to tutaj, znaczy tak normalnie, gdyby, gdyby miał taki klucz z zapadką, to można nałożyć tutaj kluczyk i go lekko jedną zapadkę przekręcać i on będzie ładnie szedł do góry, ale akurat tutaj nie dysponuję taką dziewiętnastką. No to tutaj sobie zrobię tak, że tak mechanicznie sobie to odpowiednio ten łańcuch napnę, żeby nie był za mocno ani za ścisło, ale widać właśnie ładnie jak, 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 jak to działa. Także teraz tylko tą nakręteczkę sobie dokręcam i to jest właściwe napięcie, tak jak na mój gust. Teraz należy tutaj tą z kolei zakontrować. Ok, to mam przymocowane. Teraz tylko znowu kontruję, kontruję tamte dwie. Już tak na dobre. I to mam zakonturowane. O, pięknie. I tak sobie łańcuszek powinien chodzić. Myślę, że następna regulacja za, za dwa lata. Teraz jeszcze trzeba podrzucić troszkę towotu, żeby to chodziło sobie w smarze. Niech on tam się rozprowadzi tutaj tak jak powinien. Ok, także teraz zamykam budkę, zapominam o sprawie.
Ok, no to odpalamy Hytracka po naprawie. Kontrolki ładnie świecą. Należy podgrzać świece żarowe, bo on bez świec nie zapala. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powinno starczyć. Odpalamy. I jedziemy! Mam nadzieję, że widać. Troszeczkę gazu. I do przodu. Jest zimny olej jeszcze, dlatego on być może tak trochę ciężko jedzie, ale jest dobrze.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.